Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i gorąco zapraszam na mecz w ramach 15. serii gier PGNiG Superligi Mężczyzn MKS Zagłębie Lubin kontra Piotrkowianin Piotrków Trybunalski. Nazywam się Adam Malina. Zaczynamy walkę na całego, krzyżówka od piłki w wykonaniu gości, rzut bieżny Marcina Turza, jest prowadzenie, trudno o pozycję rzutową. Suroż do skrzydła, Piotrek Swat, Marcin Szopa, niepilnowany teraz zupełnie, ale myślę trochę niepotrzebnie próba uruchomienia Pacześnego. Jest kontra i jest w końcu trafienie dla Zagłębia. Zbiega Marciniak. Bliźniacza akcja do tej sprzed paru chwil. Jest zagranie do lewego skrzydła i nie myli się Marcel Sroczek. W ataku Zagłębie bardzo niski wynik. Tylko 7 bramek na 16 minut, to bardzo mało. Mam wrażenie, że Kupiec mógł próbować rzutu. Krzyżówka ze Stolarskim. Ale jest przechwyt, doskonały przechwyt teraz Marka Marciniaka i jest wyśmienite trafienie z kontry, 6-5 na prowadzeniu. No i pytanie, czy Zagłębie zdoła wyjść na prowadzenie jeszcze przed przerwą? Będziemy mieli remis, 40 sekund do końca. Nec na zewnątrz, bardzo ładnie przełożył i trafia 8-7. Jest Kupiec, raz jeszcze Gębala. Próba gry z obrotowym Stankiewicz, trudne podanie, ale poradził sobie doświadczony obrotowy. Tuż mógł odegrać na skrzydło, wybrał inaczej. No to oczywiście łatwo się mówi, trudniej zrobić, a teraz zagrał do prawego skrzydła do Marcina Matyjasika, Moryń, Czyczykało i Kupiec. To trójka rozgrywających. Czyczykało po prostej trafia. 16-13. Zobaczmy raz jeszcze, jak do tego wszystkiego doszło. Bardzo pewny rzut w ataku Piotrkowianin. Każda akcja waży. Marcin Tuż, hale świata, ależ trafienie, creme de la creme, coś pięknego. Ale potrzebują bramek. Do całej serii Grzesiek Sobut trafia. Gramy dalej, Suroż, Rutkowski. Suroż wyprowadza Pacześnego. Oszukane takie koło, bo piłka trafiła do Stolarskiego. No i czy Piotrkowianin zdoła jeszcze zdobyć bramkę numer 20? Broni Schodowski. 2 sekundy.
I sędziowie uznają bramkę dla Zagłębia równo z końcową syreną 24-19. Lubinianie wygrywają czwarty mecz w 2021 roku. Bardzo dziękujemy za dziś. Nazywam się Adam Malina. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Do usłyszenia.